Hej, dzisiaj Stewart.
Czyta w telefonie. <laughs>
A ja będę się na niego patrzeć przez 24 godziny. <laughs>
O kurde. A jak tu jesteście teraz, to znaczy, że dobiliście dużo łapek w górę i chcieliście kolejny odcinek z sucharów. Dzisiaj z Julką. I zwycięzca odcinka zostanie księżniczką.
Zostaję księżniczką. Ja już zostałam księżniczką.
No, zasady są proste. Jakbyście chcieli też, żeby jacyś inni twórcy przyszli i konkurowali między na przykład nasz team kontra inny team, albo dwie osoby od nas kontra dwóch innych youtuberów, albo byście chcieli kogoś innego zobaczyć, napiszcie w komentarzach kogo i postaramy się ich tutaj zaprosić. 3, 4.
3, 4.
Yes, wiedziałem, bo wszyscy zawsze kamień dają na początku.
Ale jesteś. Nie, wszyscy dają nożyczki.
Wiem, dlatego ja daję zawsze kamień, ale miałem po prostu czułem, że ty to wiesz i dasz kamień i ja przygotowałem się i ja zaczynam, tak? Tak. Dobra.
Słuchajcie, ja nie umiem w to grać. Od razu mówię, że jestem w to strasznie słaba i się będę śmiać ze wszystkiego, a on się z niczego nie śmieje, bo ja nie będę nic robić.
Easy win, easy win. Jak się nazywa najlepsze warzywo? Nie patrz na stolik, musisz na mnie patrzeć. Easy win, easy win, easy win.
Nie, nienawidzę, jak jesteś jakimś Arabem, czy co to jest jakiś.
Normalnie gadam, nie jestem Arabem.
Nie! Musisz...
Dobra, jak się nazywa najlepsze warzywo w ogródku? Bestseller.
A, musiałam to przemyśleć, ale to bym nie zgadłam.
Bestseller.
Słabe.
Najlepsze.
Słabe.
Bo bestseller. Ale śmiałeś się wcześniej.
Jak się nazywa schorowany Witold?
Kurde, co to było po polsku? I możesz jeszcze raz?
Ja z Ukrainy pochodzę. Jak się nazywa schorowany Witold?
Ale ja nie wiem, co ty mówisz w ogóle. Nie. Co jest? Jakie było? Dobra, już się zaśmiałem. Przeczytaj mi normalnie teraz.
Jak się nazywa schorowany Witold?
Co?
Jak się nazywa schorowany Witold?
No. No to wszystko wiem. A schorowany.
Chorowitek.
Jezu, fatalne.
Raduś, dobrze wybrałeś.
Jak się nazywa?
Schorowany Witold.
Jak się nazywa schorowany Witold? Jak się nazywa specjalista od owiec?
Fachowiec.
Fachowiec. <laughs> Nie, no kurde.
Jak nazywa się ulubiona przyprawa rodziców?
Trzy. Nie wiem.
Kare.
Dobre. Dobry.
Ale dobry żart.
Ale dobry suchar.
Ile my to czytamy?
Co mówi grzybiarz, gdy wynajmie komuś pokój? Masz rum.
A. Jesteś beznadziejny.
Nie jestem beznadziejny.
Jak się nazywa wóz, którym jeździ radio?
Radiowóz jest dla mnie.
Beznadziejny żart, Radek! No bo co mam jakiś banalny żart, no i...
A w ogóle chciałbym też podziękować Suchar Codzienny, jeśli nie śledzicie ich na Instagramie. Oni dostarczyli nam dawkę fajnych sucharów na dzisiaj. Możecie na nich wpaść, macie tutaj Instagram ich. Oni robią codziennie fajne rzeczy. To jest taki żarcik angielski. Taki żarcik angielski, powiedzmy. Nie wiem, czy zrozumiesz.
A, to pewnie nie zrozumiem.
Jak się nazywa pies, który zjada pracowników? Hamster!
Ja nie znam tego.
Jezu, Julka, weź się ogarnij. Co z tobą jest dzisiaj?
Co pijarek? Co pije? Arek.
Herbarek.
Nie, ale jesteś blisko.
Kawarek.
Nie.
Browarka. Jest! Os! Jak nazywa się?
Wyglądasz jak ten Joker. Byłeś na Jokerze?
Byłem. Zajebisty film.
On tak robi.
Polecamy. Jak nazywa się życie w jajku? Egzystencja!
To było żałosne. Co robi szkielet w piaskownicy?
Składa kości.
Bawi się łopatką!
Mam zajebiste. Na czym jeździ papier? Na rolkach.
No.
<laughs> Czemu się śmiejesz? Czemu się śmiejesz? Ktoś tam coś zrobił? <laughs> Przez to?
Ja nie z tego. Nie zrozumiałam, na czym jeździ papież?
<laughs> I wyobraziłaś sobie to?
Na rolkach? Ja bym pochodził na rolkach.
Randomowe, ale zaśmiała się. Jest punkt. Suchary, które Julkę rozśmieszają, muszą być takie bezsensowne, a nie takie logiczne jakieś. No.
Dlaczego woda nie zdała egzaminu?
Bo wodziank, nie wiem. Bo bez powody? Bez powodu?
Bo oblała.
A. Dzień dobry, do czego służą okulary? Do widzenia.
To było mega słabe.
Fuck.
Jakie spodnie nosi żona rybaka?
Dżinsy.
Skąd ty to wziąłeś w ogóle? Rybaczki. Czemu dżinsy w ogóle?
Nie wiem, bo ty lubisz takie randomowe, które nie mają sensu. Myślałem, że ty...
No ale to by było ultra w ogóle
<laughs> Co mówi informatyk, jak dostanie pendrive'a na urodziny?
Nieważne. Nie wiem.
Dzięki za pamięć.
A, słyszałam to kiedyś.
O, ja też.
Ile waży kamień?
Jeden ton.
Stonę.
A, blisko byłem. Stone. Stony, bo kamień.
Tak, wiem.
Dobre, ale blisko byłem w sumie. Jak nazywa się samolot dla Lexy i Dubiela? Paralotnia!
A, ale w sumie to śmieszne. Bo w shipie w ogóle. Oni nigdy nie.
No.
Jak nazywa się dziewczyna konia?
Wale konia?
Koniczyna.
Wow. Jak nazywa się samolot?
Z Marcinem i Leci.
<laughs> Śmieję się. Z Marcinem i Lexy.
Co to było w ogóle?
Jak się nazywa samolot transportujący żywność? Samolot!
Nie, to jest głupie, ale się ruszysz jakaś postać z kreskówki. Jak nazywa się ryba szpiega?
<laughs> Co ty powiedziałaś? Co ty powiedziałaś?
Ja się popatrzę, nie wiem, jak ja to zrobiłam w ogóle.
<laughs> Ale co to w ogóle było napisane?
<laughs> Jak nazywa się ryba szpiega?
Fish? <laughs> Nie wiem. Fish.
Śledź!
A, słabe, ale śmiesznie powiedziałeś.
Ja nie wiem, jak ja to zrobiłam.
Czyli wygrał nie wiem kto, bo nie liczyłem punktów. Dobra, dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli tak, wbijajcie do Julki, link do niej jest w opisie i do całego teamu.
Super, Stuart, dziękuję za zaproszenie.
Spoko, nie ma sprawy. Jak chcecie więcej, łapka w górę, jak nie, to nie. I coś innego wymyślimy. I to było tyle na odcinek. Trzymajcie się, subskrybujcie. Wino.
Aluna!